Dzięki Unii Europejskiej możesz swobodnie podróżować, studiować i pracować za granicą. Żyjesz w pokoju. Jesteś obywatelem Unii Europejskiej. Pragniesz zmian? A może wolisz stabilizację? Twoje zdanie jest ważne. Dołącz do trzystu siedemdziesięciu pięciu milionów uprawnionych do głosowania Europejczyków i siódmego czerwca dwa tysiące dziewiątego roku zarezerwuj czas na wybory. Po co? By wybrać jedyny na świecie wyłaniany w wyborach bezpośrednich międzynarodowy i wielojęzyczny parlament reprezentujący blisko pół miliarda obywateli. Wybierany co pięć lat, Parlament Europejski głosuje nad ostatecznym kształtem unijnego budżetu i aktów prawnych, które mają wpływ na Twoje codzienne życie. Parlament Europejski działa niestrudzenie na rzecz równości szans i praw człowieka, lepszych usług i miejsc pracy, praw konsumenta. Głosując w wyborach do Parlamentu Europejskiego wybierasz osobę, która będzie Cię reprezentować, decydować o przyszłości Twojej i blisko pięciuset milionów Europejczyków. Nie pójdziesz do wyborów? Nie zadasz sobie trudu? Zrobi to ktoś inny i zadecyduje za Ciebie. Jak to miało miejsce w dwa tysiące czwartym roku, kiedy tylko dwadzieścia procent Polaków poszło głosować. A poszli ci, którzy najbardziej obawiali się Unii, zatem wybrali głównie eurosceptyków, przeciwników integracji. Efekt? Połowa polskich europosłów głosuje przeciw Unii. Nie wierzę, że nie interesuje Cię, kto będzie Cię reprezentował. Wybrany przez Ciebie poseł to Twój głos w Europie. Dlaczego miałbyś go zmarnować? Spraw, by Europa była taka, jakiej chcesz. Jeśli nie zagłosujesz, to później nie narzekaj. Wybierz posła, który podziela Twoją wizję przyszłości, a Twoje pragnienia będą miały szansę się zrealizować. To jest właśnie istota demokracji. Przyczyń się do zmian. Nie daj innym decydować za Ciebie. Z pozdrowieniami z Parlamentu Europejskiego, Lidia Geringer de Oedenberg.